Śmigus dyngus swoje korzenie ma zapuszczone w Jarych Godach, a te to nic innego jak starożytna słowiańska tradycja obchodzona na przełomie marca i kwietnia. Miała ona na celu przywitanie wiosny i pożegnanie zimy. Co ciekawe, kiedyś śmigus dyngus to były dwa odrębne święta. Teraz pod nazwą Lany Poniedziałek znamy to jako dzień bezkarnego oblewania się wodą. Ale czy na pewno bezkarnego? W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak wyglądał kiedyś śmigus, co robiono w dyngusa i jak wysoki mandat możesz dostać za oblanie kogoś wodą. Wróćmy jednak do Jarych Godów, a te trwały kilka dni i związane były z kultem ziemi i płodności. W trakcie święta ludzie składali ofiary bogom, tańczyli, śpiewali i wygłaszali przepowiednie dotyczące przyszłego roku. Jednym z typowych zwyczajów obchodzonych podczas Jarych Godów był rytuał topienia marzanny, uosabiającej zimę i zło. Robiono to w rzece lub w jeziorze. Wszystko to po to, żeby wstrętna zima sobie poszła i żebyśmy chociaż na chwilę mogli odwiesić zimowe kufajki do szafy. Lano się także wodą. Geneza ludowych zwyczajów obchodzonych w poniedziałek wielkanocny jest związana z praktykami Słowian, którzy czcili radość po odejściu zimy i przebudzeniu się wiosny. Śmigus i dyngus przez długi czas były odrębnymi zwyczajami. Śmigus głównie polegał na symbolicznym biciu witkami wierzby lub palmami po nogach i oblewaniu się zimną wodą, co symbolizowało wiosenne oczyszczenie z brudu i chorób, a w późniejszym czasie także i grzechu. Na śmigus nałożył się zwyczaj dyngusowania, czyli dyngowanie, dający możliwość wykupienia się pisankami od podwójnego lania. Dyngus związany był z folklorystycznymi praktykami Słowian poświęconym ekspedycji. Polegał na odwiedzaniu znajomych i przypadkowych osób. Wizytom zazwyczaj towarzyszył poczęstunek bądź darowizna z zaopatrzeniem na drogę. Słowianie uważali, że oblewanie się wodą miało sprzyjać płodności, dlatego oblewaniu podlegały przede wszystkim panny na wydaniu. Z tego powodu obrządki polewania się wodą miały niekiedy charakter matrymonialny. Po synkretyzmie z chrześcijaństwem w niektórych regionach ustalono, że trzeciego dnia Wielkanocy panny i dziewczęta mają prawo do rewanżu za wcześniejsze oblanie ich wodą. Dzisiejsza forma, czyli ta, którą znamy, obchodzona jest przede wszystkim w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, na Słowacji, na Węgrzech, a nawet w niebojących się Boga Czechach. Chociaż tam też lubią bardziej przemocowe zabawy, na przykład chodzenie z gałązkami wierzbowymi i nadupcanie nimi po nogach dziewczyn. Wszystko to oczywiście w dobrym celu. Wierzy się, że dzięki temu zachowają one młodość i zdrowie. A te w ramach podziękowania dają mężczyznom pisanki albo pieniądze. Bardzo uczciwy układ. W Tajlandii na przykład też obchodzony jest odpowiednik śmigusa dyngusa o nazwie Songkran, co oznacza święto przejścia. Zazwyczaj ten przypada na połowę kwietnia, jednakże nie ma on nic wspólnego z Wielkanocą. Tradycja oblewania się wodą też jest znana w Meksyku i przypada ona na Wielką Sobotę.
Śmigus dyngus, określany również jako lany poniedziałek, jest rokrocznie obchodzony w drugi dzień świąt wielkanocnych. Bez względu na datę jest to zawsze poniedziałek. O ile Boże Narodzenie zawsze obchodzimy tego samego dnia kalendarzowego, to zaś święta wielkanocne mają ruchomą datę, ale nie zmieniają się zaś dni tygodnia. Dlaczego tak się dzieje? Otóż w czwartym wieku naszej ery podczas Soboru Nicejskiego ustalono, że to święto będzie obchodzone w najbliższą niedzielę po pierwszej pełni księżyca wypadającej po nadejściu wiosny. Należy pamiętać przy tym, że daty kościelnej pełni zostały wyznaczone w czasie Soboru Nicejskiego i nieco się różnią od tych astronomicznych. Oznacza to, że święto Zmartwychwstania Pańskiego może wypaść najwcześniej dwudziestego drugiego marca, a najpóźniej dwudziestego piątego kwietnia. Tak więc to, kiedy są święta wielkanocne, wciąż zależy od obliczeń astronomów, którzy żyli w odległych czasach. Kościół katolicki wyrażał negatywne opinie na temat obchodzenia święta Śmigusa Dyngusa, uznając je za pogańską tradycję. Wielokrotnie w swoich pismach potępiał to święto jako niezgodne z zasadami wiary. Mimo to trudno było wyeliminować tę praktykę wśród Słowian, a także wśród katolików. W związku z tym postanowiono przystosować ten zwyczaj do kultury chrześcijańskiej, a woda zaczęła symbolizować oczyszczenie z grzechu. Tradycja tradycją, ale należy pamiętać, że nie wszyscy lubią być oblewani wodą. Mundurowi co roku apelują, zwłaszcza do młodych osób, o umiarkowaną zabawę i zachowanie zdrowego rozsądku. Gdyby ktoś jednak był głuchy na te przestrogi, to czeka go niemała kara. Jakie mandaty grożą za nieodpowiedzialną zabawę w lany poniedziałek? Oblewanie wodą przechodniów to mandat od dwudziestu do pięciuset złotych. Wlewanie wody do mieszkania, klatki schodowej, samochodu lub środków transportu publicznego – mandat do pięciuset złotych. Wylanie wody na rowerzystę lub jadący samochód – mandat nawet do pięciuset złotych. Jeżeli dotrwaliście już do końca, to zapraszam Was serdecznie do obejrzenia odcinka, w którym przedstawiam dziesięć absurdalnych przedmiotów, które kiedyś stanowiły o bogactwie, a dzisiaj wszyscy możemy je mieć. Link właśnie się pokazuje, klikajcie w kartę. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt.